Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Markis i jeszcze tak przed odcinkiem chciałbym wam z gorącego serca bardzo podziękować w imieniu moim i Mortika za czterysta subów na kanale. Dla nas to ogromna, ogromna liczba, bo osiągnęliśmy ją tylko w trzy miesiące, co dla nas jest niemożliwością, aby w tak krótkim czasie osiągnąć tak wysoki wynik. Dlatego chcielibyśmy zrobić Q and A. Pytania oczywiście możecie pisać w komentarzach, a my przechodzimy już do trzeciego odcinka z serii Wszechświat Star Wars, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jak większość z was wie, dominującym elementem krajobrazu Geonosis były pustynie piaskowe. Jednak na planecie znajdowała się woda, która stanowiła tylko pięć procent powierzchni planety. Jednym z najważniejszych problemów żyjących tam stworzeń były burze o właściwościach promieniowania, które zmuszały mieszkańców planety do ukrycia się w podziemiach. Dlatego większość organizmów była przystosowana do życia w ciemnościach. Geonosis z pozoru wydaje się planetą niezamieszkałą, jednak rdzennymi mieszkańcami planety byli Geonozjanie, czyli humanoidalna rasa pochodząca od owadów. Ogólnie na planecie występowało tylko kilka organizmów ze względu na panujące tam warunki, do których mogły przystosować się tylko osobniki o najlepszej odporności i sile. Za czasów Imperium Geonosis stało się głównym celem pozyskania surowców i robotników do ukończenia pracy nad Gwiazdą Śmierci. Siły uderzeniowe Imperium, które zostały wysłane na planetę pod dowództwem Dartha Vadera, powstrzymały i pokonały broniących się Geonozjan i wspierających ich rebeliantów. Tym samym kolejny raz planeta znalazła się pod okupacją Imperium Galaktycznego. To by było na tyle. Oczywiście, jeśli film Ci się spodobał, zostaw lajka. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj. Jeszcze taka informacja na koniec. Niedługo zostanie założony fanpage, na którym będziecie mogli na bieżąco pisać pytania, na które będziemy odpowiadać. Także będziemy oczywiście informować Was o bieżących sytuacjach i informacjach, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Hold up.
Swirl.